Sebastian, gratulujemy efektownej, zwy- efektownej wygranej przed czasem. E, Niespodzianka, ale ty chyba wierzyłeś od początku, że możesz dzisiaj wygrać.
Przede wszystkim zawsze wierzę w siebie, bez względu jaki to był wynik, jakie miał osiągnięcia. Trenuję dosyć ciężko, nie wiem czy nie, nie bardziej, nie, niewiele ciężej niż pozostali, bo dopiero się uczę, jestem bez żadnej kariery amatorskiej, no ale udaje się, wiara w siebie, chęć, jest, jest chęć do, do treningów, jest chęć do ciężkiej pracy, chęć do, do walk, to mi sprawia przyjemność. E, ojciec mi pomaga, trenerzy pomagają, no i, no i super, no i fajnie, że, że udało się wygrać, że, że ta walka w ogóle się odbyła. Cieszyć się.
Od początku było takie założenie, żeby lewą rękę Daniela, która jest zawsze opuszczona, wykorzystywać?
Mm. Głównym celem było zadać cios, bo y, z tego co trenerzy mówią, sparring partnerzy, jeżeli mój cios dochodzi, no to, to robi wrażenie. Dużym problemem było dostarczenie tych ciosów do, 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 do zawodników, do, do celu i nad tym pracowaliśmy, udało się, było widać w ringu.
Czyli nie było tak, że polowałeś głównie na, na ciosy z prawej ręki?
Nie, nie, bo to lewą też nieraz lewym prostym udaje się wywrócić. Bez różnicy, lewy, prawy, obojętnie. Ważne, żeby którykolwiek doszedł. A jeżeli by doszły dwa lub jakaś trójka, fajna akcja, no to już super, ale głównym celem było dostarczenie ciosu do przeciwnika i udało się. No.
Jak długo do tej walki się przygotowywałeś?
Ja trenuję cały czas praktycznie. Yy, zmieniłem trochę na, yy, plany treningowe, na co innego stala, yy, nastawiałem nacisk, no i, i a jak długo? No kilka tygodni miałem kilku sparring partnerów, takich yy, kolegów, którzy mi pomagają. Duże rękawice, osiemnastki, taka sparingi kontrolowane. No i no, no co, no praca, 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 jak to wiadomo. I, i chęć, chęć do wygrywania, chęć do podejmowania yy, wyzwań. Lubię wyzwania, lubię trenować, lubię walczyć. To mi sprawia przyjemność i tylko się cieszyć, że się udaje.
A twoim zdaniem sędzia troszkę nie za późno przerwał walkę, bo Daniel stał w narożniku, chwiał się, trzymał się ręką lin, tak naprawdę nie odpowiadał od kilkudziesięciu sekund dobrych.
No gdyby potrwało troszkę dłużej, gdyby była jeszcze jedna runda, no mogłoby być inaczej. Ja, ja nie jestem sędzią, ja jestem zawodnikiem. Poczułem, że trafiłem, zresztą było widać, było liczenie, więc no cóż, no, no, no ostro do przodu i, i walka, no.
Twoje plany teraz nie zmieniają się, we wrześniu jedziesz do Niemiec?
Ta walka jest jeszcze nie, niepotwierdzona, nie ustaw-, jest, wiem, że jest tam zapisana na bo, bo, BoxRecu, ale nie mnie o tym decydować. Ja jestem od trenowania, od podejmowania wyzwań, od walczenia. A jak, jak będzie czas, pokażę. Mam nadzieję, że, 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 że będzie wszystko ok, że pojadę, chociaż niekoniecznie, bo u nas w Polsce też są fajne gale. Jest dużo zawodników, przyjeżdżają też, no jest gdzie boksować. Niekoniecznie trzeba jeździć za granicę.
A ty raczej nie będziesz e, wahał się, żeby przyjąć walkę z kimkolwiek.
No nie, no bo, bo to każda walka to jest dla mnie nauka. No i, i, i chęci, są chęci, są chęci, to dlaczego mam nie walczyć, jeżeli są chęci do trenowania, do walczenia, no.
Dzięki wielkiej i powodzenia w przyszłości.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich kibiców.